Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Jaka modlitwa podoba się Bogu?
Jeśli się za kogoś modlę, nie lubię też mówić, modlę się za ciebie, nie lubię tego, bo sam byłem osaczany modlitwami innych ludzi i wiem, jak można wpaść w pułapkę. Wykorzystać modlitwę po to, żeby kogoś osaczyć. Straszne, prawda? Używam dzisiaj często tego słowa, ale mnie te rzeczy przerażają. No więc ten Elizeusz powiedział do swojego ucznia: człowieku, wykonaj swoją misję i uciekaj, tak nawet, żeby twojego imienia nie poznano. I do dzisiaj nie znamy imienia tego proroka. Nie jest zapisane. Tak bardzo chciał nie istnieć w ludzkich oczach. Piękne dla mnie to jest. Dla mnie jest to wspaniały przykład skutecznej modlitwy. Zrobił swoje i nie zebrał z tego chwały, nawet podziękowania. Elizeusz chciał uchronić swojego ucznia przed niebezpieczeństwem zasłaniania Boga sobą. Odchodź, bo tym samym nie zajmujesz miejsca Boga, który sam będzie działał. Jehu miał być wyprowadzony do najskrytszej izby, co znowu przemawia za tym, że dary i łaski Bóg daje w ukryciu. Nie tylko po to, by nie wzbudzić zazdrości u innych, pożądania rozdawanych darów, a nawet gniewu na tego, kto jest obdarowany, bo osobę obdarowaną modlitwą czy obdarowaną specjalnymi łaskami można znienawidzieć, można jej zazdrościć, można ją prześladować. A poza tym dla niej jest to pokusa, żeby się chwalić, wywyższać, porównywać z innymi. Nie jest tak prosto w tym życiu modlitwy z tym wszystkim, co się może ujawnić z powodu modlitwy. Ukrycie się i skromność to cechy jak najbardziej umiłowane przez Boga. Ci, którzy Go kochają, naśladują Go w ukryciu. O jednym z rabinów napisano w ten sposób. Kiedy rabi Mendel z Przemyśla udał się z wizytą do rabiego z Rymanowa, Hasydzi oczekiwali nań z procesją u bram miasta. Rabin Mendel, spostrzegłszy triumfalne powitanie, zamienił się z woźnicą, ubraniem i miejscem. Podczas gdy wszyscy Hasydzi biegli, by złożyć uszanowanie woźnicy, rabbi Naftali z Ropczyc, który był uczniem Rymanowera, spostrzegłszy podstęp, uściskał prawdziwego rabiega powie- i powiedział ze śmiechem: złodziej nie zdoła oszukać drugiego złodzieja. Pewien człowiek uskarżył się też przed rabbim Bunamem. Talmud mówi, że kiedy człowiek pogardza zaszczytami i ucieka przed nimi, to one i tak go gonią. A ja od dłuższego czasu uciekam przed zaszczytami, ale one za mną nie gonią. Bo za mało uciekasz. Ty wciąż się oglądasz za siebie, <laughs> wyjaśnił mu rabbi.
To powinno nas cechować, co widzimy w Bogu. To się Jemu podoba, co w nas jest Jego podobieństwem. A nie można zaprzeczyć, że Bóg jest Bogiem bardzo skromnym, bardzo skrytym, nie narzucającym się, ukrytym, delikatnym i subtelnym.
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
Posłuchajcie. Gdy Bóg skończył w dniu szóstym swe dzieło, Księga Rodzaju dwa dwa, nad którym pracował, jest napisane: odpoczął, zaprzestał dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Mnie się słowo odpoczął bardzo źle kojarzy, że wyjechał na wakacje. Ale to tak nie jest. Tam w rzeczywistości jest użyte słowo szabat, które oznacza zaprzestać coś. I to do tego stopnia można to słowo jeszcze, jak wygrzebałem w słownikach, zrozumieć, że można tak głęboko w to zaprzestanie iść, które nie jest lenistwem, założeniem nogi na nogę w kapciach na, na wersalce. On nie zaprzestał w ten sposób pracy. On jakby się wycofał, znikł. W cudzysłowie oczywiście znikł. Przestał zwracać na siebie uwagę. To jest piękne. Zrobił taki ar- architektoniczny gmach wszechświata i kosmosu i nagle wycofał się tak, żeby nie doznawać jakby chwały z tego powodu, chociaż wszyscy aniołowie go chwalą. Wiemy, że dla Żydów szabat jest ukoronowaniem dzieła stworzenia, a Jezus, wszak Pan szabatu, oczekiwał już tylko ukoronowania cierniową koroną. Co oznaczają jednak te słowa z Księgi Rodzaju o siódmym dniu? Dopiero siódmy dzień to szabat i tłumaczy się go jako zaprzestanie. Zaprzestał nie tyle stwarzania, co wycofał się jakby poza świat, stał się niewidoczny, nie narzucający się, o to bym tak najlepiej powiedział. To znaczy przyjął postawę kogoś, kto nie rzuca się w oczy, kogoś ukrytego. Usunął się poza przestrzeń, w którym się jest dostrzeganym. Nie czynić nic dla ludzkiego oka, nie narzucać się, usunąć się w cień, nie być zauważanym. Bóg uczynił po stworzeniu dokładnie coś przeciwnego niż ci faryzeusze, którzy nieustannie wystawiali się na ludzki podziw. On usunął się, by być tylko ojcem ukrytym, a nie królem zmuszającym innych do podziwu. I to jest dla nas też bardzo ważna cecha w naszej modlitwie, bo On bardzo chce, byśmy się modli- modlili w skromności, w ukryciu, nie szukając w tym ani cienia pochwały od innych. A jest bardzo łatwo chwalić się modlitwą. Bardzo łatwo. Rabini zastanawiali się, dlaczego w posłowie ukończył, które sugeruje, że już nic nie miało być stwarzane, dodano jeszcze jedno słowo zaprzestał, co sugeruje, że tylko przerwał pracę? Nie. Dlatego, że stworzenie z zewnątrz było skończone, doskonałe, ale Bóg zamierzał kontynuować stwarzanie tego, co niewidoczne w nim, ale i najważniejsze, bo to, co jest najważniejsze, jest niewidoczne i to, co jest najważniejsze w oczach Bożych, to jest to, Nasze skromne modlenie się, ukryte modlenie się, nie narzucające się z modlitwą, nie chwalące się modlitwą. Przyznajcie, że to nawet nie pasuje. Słowo chwalić się modlitwą to nie pasuje. A bardzo zdarza nam się, że po prostu, sam to widziałem nieraz, że chwaliłem się modlitwą. Ile się modliłem, gdzie się modliłem, co robiłem, jak długo byłem na tej adoracji i tak dalej. Zupełnie tego nie rejestrowałem, że jest to błąd, że ja w ten sposób tą modlitwę czynię nieskuteczną. Że jeśli mam coś zrobić, to najwskrytszej izbie i uciekać tak, żeby nawet mojego imienia nie zapamiętano. Mam być taki jak Bóg. Ostatnie zdanie. Ludzie, którzy są jak diamenty, najczęściej są obrzucani błotem. Wiecie, prawdziwe skarby ukrywa jubiler w sejfie, na zapleczu sklepu. Na wystawie są zawsze atrapy, kopie i imitacje. Ktoś, kto się wystawia, ktoś, kto się próbuje pokazać z powodu swojej modlitwy, on nie jest prawdziwy, to jest atrapa. Czy mamy przez to rozumieć, że wszystko, co jest światem zewnętrznym, jest tylko atrapą? Nie, ale w jakimś sensie tak, bo na pewno to, co jest wewnątrz tego świata, ten szabat Boga, jest ukrytym skarbem.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie, zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją Ratuj Człowieka.